Współczynnik kierunkowy funkcji liniowej i jego wyznaczanie. Jak wiemy, jak sobie napiszemy wzór funkcji liniowej, czyli y równa się ax plus b, taki zwykły wzór funkcji liniowej, no to współczynnik kierunkowy określa nam, czy ta funkcja będzie rosnąca, malejąca, czy też stała. Ale to już pewnie wiecie z poprzednich lekcji. Teraz trzeba sobie zadać bardzo ważne pytanie. Jak ten współczynnik kierunkowy funkcji wyznaczyć? Metod jest kilka, dzisiaj pokażę wyznaczanie z punktów. Tutaj macie napisany wzór, czyli współczynnik kierunkowy to się równa współrzędna y druga minus współrzędna y pierwsza podzielone przez współrzędna x druga minus współrzędna x pierwsza. Pewnie nic wam to nie mówi, ale nakreślę tylko tak, że jeżeli macie punkt A, no to punkt A ma jakieś współrzędne, powiedzmy x jeden, y jeden. Pierwsza współrzędna określa, gdzie ten punkt się znajduje na osi x, druga gdzie na osi y. Czyli na przykład punkt A to może być, nie wiem, trzy, dwa. No i macie też współrzędną B, która ma odpowiednio x dwa i y dwa. I tym sposobem, mając dwa punkty, możecie z tego wzoru bardzo łatwo wyznaczyć współczynnik kierunkowy funkcji liniowej. Teraz przechodzimy do zadań. No i mamy pierwsze zadanko. Wyznacz współczynnik kierunkowy prostej przechodzącej przez punkty. Tutaj mamy współczynnik x jeden, tutaj mamy współczynnik x dwa, tutaj mamy współczynnik y jeden i tutaj mamy y dwa. No i sobie liczymy współczynnik kierunkowy. Oczywiście tam mówiłem o współrzędnych. A to się równa. No i zaczynamy. y dwa, czyli osiem, odjąć minus dwa i na dole sześć, odjąć dwanaście. No i musimy to sobie teraz wyliczyć. Dziś osiem minus minus dwa to się równa inaczej osiem plus dwa, a na dole będzie już wiemy minus sześć, no bo od sześciu odejmujemy dwanaście, mamy sześć złotych długu. Współczynnik to będzie dziesięć minus szóstych, czyli minus jeden i cztery szóste. No i to możemy sobie skrócić do minus jeden i dwie trzecie. Przejdźmy sobie do zadanka kolejnego. Interpretacja geometryczna współczynnika kierunkowego prostej. No i mamy tutaj dwie wypisane proste. Pierwsza prosta to y to się równa trzy x dodać dwa. Jak teraz się za to zabrać? Mamy tutaj jakiś wykres i musimy sobie wyznaczyć punkty na tym wykresie, gdzie ta funkcja nam biegnie. No to najprostszym punktem będzie miejsce przecięcia osi y, czyli punkt zero b. Jak wiemy, dwójka to jest b, czyli wyraz wolny, no to punktem A będziemy mieli zero przecinek dwa i możemy sobie jak najbardziej ten punkt tutaj oznaczyć. zero, dwa, tutaj będzie punkt. I teraz jak interpretujemy geometrycznie współczynnik kierunkowy? Jak mamy y równa się trzy x plus dwa, to już widzimy, że mamy trójkę.
A jest równe trzy, czyli współczynnik kierunkowy wskazuje nam na to, że funkcja będzie rosnąca. I co dalej z tym fantem możemy zrobić? Zasada jest taka, jeżeli współczynnik kierunkowy wynosi trzy x, to dla każdego kolejnego x nasza wartość y, czyli wynik de facto tego równanka, będzie o trzy większa. No bo jak mamy, załóżmy, x równe jeden, przyjmijmy sobie przykład, no to trzy razy jeden równa się trzy. Jak będzie x równe dwa, no to trzy razy dwa to się równa sześć, czyli dla każdego kolejnego x o trzy będzie nam rosła wartość tej funkcji. No czyli jak dla zera mamy dwa, no to pojedźmy sobie jednego x w prawo, jedziemy sobie w prawo i tak jak mówiłem, trzy x do góry. Czyli następny punkt będzie się znajdował tutaj. I tym sposobem możemy już sobie łatwo narysować naszą w ten sposób. I to jest nasza funkcja. Ja jeszcze raz to pokażę. Dla każdego jednego x rośnie nam trzy do góry. I tutaj znowu będzie jeden w prawo, trzy do góry. Teraz narysujmy sobie kolejną funkcję. Kolejna funkcja to jest y, to się równa x dodać jeden. I jak się za to zabrać? Właściwie minus x dodać jeden. Jak widzimy, mamy minus x. Ja to jeszcze sobie zaznaczę. Czyli jak mamy minus x, to współczynnik kierunkowy a jest równy minus jeden. Czyli nasza funkcja będzie funkcją malejącą. Wyznaczmy sobie jakiś punkt. Znowu najprostszym punktem będzie punkt zero b, czyli w tym przypadku będzie to punkt A określany zero przecinek jeden. Możemy go sobie oznaczyć. Tutaj będzie ten punkt. I tutaj analogicznie, jeżeli mamy minus jeden, to dla każdego kolejnego x wartość będzie malała o jeden. Czyli jeżeli przesuniemy się tutaj w prawo o jednego x, to musimy jednego x w dół. I następny punkt będzie w tym miejscu. Znowu w prawo, w dół. W prawo, w dół. Metodą takich schodków. Dlatego jak już wyznaczyliśmy sobie kolejny punkcik, czyli tutaj, to możemy sobie ze spokojem narysować naszą funkcję. Tak ona będzie wyglądała. Ja jej zmienię tylko kolor. I to jest nasza druga funkcja. I jak możemy zauważyć, z każdym x-em w prawo wartość nam maleje o jeden, czyli taką metodą schodków. To jest cała interpretacja geometryczna współczynnika kierunkowego prostej. Zadanko kolejne. Oblicz współczynniki kierunkowe prostych, w których zawarte są boki czworokąta A B C D. No i teraz znowu musimy sobie poćwiczyć wyliczenie współczynników kierunkowych, czyli będziemy mieli następujące boki. Będzie bok A B, będzie bok B C, będzie bok C D i będzie bok D A. No bo mamy czworokąt, no to czworokąt będzie miał cztery boki, to jest logiczne. No i teraz wyliczmy sobie współczynnik dla boku A B. No to A B to się równa, zgodnie ze wzorem, który jest napisany tutaj, i jedziemy. Y dwa to będzie jeden, odjąć Y jeden, czyli minus minus dwa. Na dole będziemy mieli dwa, czyli x dwa minus w nawiasie minus cztery, czyli po wyliczeniu tego będziemy mieli trzy szóste, czyli inaczej jedną drugą. Bok następny, B C. No i znowu y dwa minus y jeden podzielone przez x dwa minus x jeden, czyli trzy minus jeden. No i tutaj będzie x dwa równe zero minus dwa. Wynik trzy minus jeden, dwa, zero minus dwa minus dwa, czyli po skróceniu minus jeden. Następny bok to mamy bok C D. No i znowu oznaczamy sobie tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Czyli będzie cztery odjąć trzy minus pięć minus zero to się równa jeden minus pięć, czyli minus jedna piąta. No i ostatni bok, o którym trzeba pamiętać, czyli bok D A, to się równa. Znowu oznaczamy sobie i jedziemy. cztery minus minus dwa i na dole minus pięć minus minus cztery. Tutaj trochę tych minusów nam się zrobiło dużo, no ale to będzie inaczej minus pięć dodać cztery. A tutaj cztery dodać dwa, czyli cztery dodać dwa, a na dole minus pięć dodać cztery. Wynik sześć minus pierwszych, czyli minus sześć. Zadanko kolejne. Oblicz współczynnik kierunkowy i wyznacz równanie prostej przechodzącej przez punkty. No i tutaj dochodzimy do kolejnego, że tak powiem, zjawiska, czyli musimy wyliczyć, co jest współczynnik kierunkowy i jeszcze wyznaczyć wzór funkcji, ale myślę, że nie będzie z tym problemu. Podpunkt A. Stosując się do wzorów, wyliczamy współczynnik kierunkowy, czyli znowu sobie oznaczamy x, oznaczamy sobie y i, że tak powiem, od prawej strony zaczynamy. Czyli to się równa sześć minus pięć podzielone przez siedem minus trzy, czyli współczynnik kierunkowy to będzie jedna czwarta. I już wiemy, że wzór funkcji to będzie y to się równa jedna czwarta x plus b. I teraz musimy sobie wyliczyć tylko ten wyraz wolny. Jak to zrobić? Podstawiamy sobie dowolny punkt i powinien nam ładnie teraz wyjść wynik i wzór funkcji. No to podstawmy sobie ten punkt P.
Czyli za x podstawiamy x, za y y. Y się równa pięć, czyli pięć to się równa jedna czwarta, x to się równa trzy, czyli razy trzy plus b. pięć to się równa trzy czwarte plus b, trzy czwarte na drugą stronę, pięć minus trzy czwarte to się równa b, czyli b to się równa cztery i jedna czwarta. I wzór funkcji liniowej to jest y to się równa jedna czwarta x plus cztery i jedna czwarta. Zadanko mamy rozwiązane. Teraz podpunkt B. Mamy dwa kolejne punkty, liczymy sobie współczynnik kierunkowy. A to się równa. Znowu sobie zaznaczamy x, y i a to się równa minus jeden minus siedem podzielone przez dwa minus minus dwa, czyli do góry będziemy mieli minus osiem, a na dole będziemy mieli cztery. Czyli współczynnik kierunkowy to jest minus dwa. No i wiemy już, że wzór funkcji to jest y równa się minus dwa x plus b. Pozostaje nam wyliczyć tylko wyraz wolny. Myślę, że punkt Q będzie nam prościej podstawić za x, x, za y, y. Y jest równy minus jeden i to się równa minus dwa razy dwa plus b. Minus jeden to się równa minus cztery plus b. Czwórkę na prawo i już wiemy, że b się równa trzy, bo mamy cztery minus jeden i zapiszę sobie tutaj po prawej stronie ten wzór funkcji. Y to się równa minus dwa x plus trzy. Współczynnik kierunkowy ogarnięty, to po lewej dowiesz się, czym jest monotoniczność funkcji liniowej, a po prawej masz film z warunku prostopadłości funkcji.